Pewno zastanawiacie się, co to za wyspa, ja wam już mówię. To jest wyspa, którą wykonaliśmy w dzisiejszym odcinku, na którą wydałem troszeczkę robuxów, ale to nieważne. Jeśli szukacie jakiegoś miejsca, gdzie możecie spędzić wakacje lub odpocząć, to koszt wejścia na tą wyspę to tylko subskrypcja wraz z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem. No i wydaje mi się, że to jest mega fajna cena, dlatego zapraszam do oglądania. Okej, a więc zaczynamy. W ogóle kupiłem sobie nową wyspę i tą wyspę trzeba udekorować, aby mogli tutaj przyjechać nasi cywile, dlatego trzeba tutaj kupić pierwszy... O, recepcjonista by tu coś pakował, tylko czy ja jestem sam na tej wyspie? A, no faktycznie jestem sam. Ale to nie zmienia faktu, że na sam początek możemy sobie odebrać te 30 zł i zobaczmy, co my możemy tutaj kupić. Za 25 robuxów możemy kupić 25 tysięcy, czy... A, nie mam robuxów, to muszę kupić. Okej, więc wróciłem już z robuxami i kupiłem 1000 robuxów. O, dobra, może jednak nie to. I możemy na sam dobry początek kupić 200 tysięcy. Dobra, to jest troszkę dużo, ale kupmy sobie to i uwaga, 200 tysięcy kasy mamy, a to kosztuje tylko 80, dlatego my chyba wykupimy już tu całą wyspę, tak mi się zdaje. Dobra, kupmy sobie jeszcze golden card, w sumie nie diamond card. Czy ja to kupiłem? Dobra, kupmy, żeby sobie też, aby było, jak to ładnie wygląda. Nie, znowu zmarnowałem 80 robux kolejny, ale dobra, kupmy sobie jeszcze ściany przy okazji. Musimy to przygotować na przyjazd naszych klientów, ponieważ muszą tu przyjechać i właśnie my przez to będziemy zarabiać tutaj pieniądze, tylko jeden klient podobno płynie do mnie. Tylko kliencie jesteś?
Płynę, płynę do ciebie, już prawie jestem.
O, no, a więc płynie, dobra, no to...
O kurde, ale daleka ta droga.
A płyniesz czymś?
Nie?
A, dobra. Dobra, zbudowaliśmy drogę, ale skoro mamy drogę, to powinniśmy mieć jeszcze... Nie no, w sumie nie to chciałem powiedzieć, ale jeszcze dalszą drogę powinniśmy sobie kupić. I to, co jest najważniejsze, czyli nie światła. Samochód. O, kupmy sobie samochód za 2,5 tysiąca i tym samochodem możemy dojechać właśnie do portu i w tym porcie będziemy mogli sobie zbudować port. Jeszcze trzeba kolejną wyspę sobie kupić. No, kolejną drogę. O nie, ja tu zbankrutuję.
Simon, Simon!
Jerry?
O kurde, już prawie u ciebie jestem, już widzę wyspę. O, jeszcze jakieś kilka kilometrów.
A, no to nie macie tu. Okej, więc dobra, kupmy sobie tutaj pierwszy port i z tego portu będziemy mogli również zarabiać. Chciałbym tutaj, o, jak najwięcej rzeczy kupić, które się tutaj zwrócą, dlatego, o, tutaj też możemy kaskę odebrać, fajnie, fajnie, poda mi się to. Kupmy sobie przede wszystkim sufit, kupmy sobie jakieś tutaj dekoracje, światełka, ale dobra, jak my to, kupmy sobie to. O, i tak będziemy zarabiać teraz tych rybek, tylko co, a, teraz to trzeba kupić. O, idealnie, dobra, i teraz możemy sobie kupić kolejnych pracowników. Co to, czy to jest łódka do łowienia? Mam łódkę, Jerry, gdzie jesteś? Jadę po ciebie.
Jedziesz po mnie, po drodze mnie zabierz, ja tu cały czas płynę do ciebie.
A, po drodze? A Jerry, a w którą drogę, bo troszkę dużo ich jest.
Możesz płynąć w stronę mojej wyspy, to się na pewno zauważy.
O, dobra, to płyniemy! Panie kapitanie, lecimy!
Dawaj!
A w sumie jestem sam kapitanem, to tym bardziej lecimy! Jest! Rozbitek!
Simon, wreszcie!
Widzę cię! Nareszcie. I ty, Jerry, mi mówisz, że byłeś blisko mnie.
Wiesz, jak ja
Tam jest moja wyspa, a tu jest twoja.
blisko byłem. O, cześć, cześć Simon.
O.
Dobra, wiesz co, możesz płynąć.
To wracamy. To, żeby było raźniej, to załogo pośpiewajmy jakieś marynarskie pieśni.
Wiesz co, ja zanim pośpiewam, ja bym chciał jakiś pokoik u ciebie kupić, wiesz?
A to dam ci za darmo, ale musisz zaśpiewać.
Za darmo. Ej, marynarzu, płyniemy sobie tam. Tararararam.
Dobrze.
Fajne?
Tak, masz pokój.
Dobra. To płyniemy!
Jerry, dopływamy już, masz, proszę.
To już tutaj? O, co to jest za sklep tam po lewej?
Co to jest? A właśnie, bo tutaj ogólnie jak było... No nie rozbij...
A, robiłem troszeczkę.
O Jezu. Dobra, ogólnie jak było cięcie, to kupiliśmy tutaj z Jerrym taki sklep, znaczy w sumie sam kupiłem, bo tego nie było, ale co w nim możemy robić, to kompletnie nie wiem. Jakieś dekoracje, to jest chyba taki schowek.
Jest. Możemy łowić rybki?
Nie.
A, ja nie umiem w sumie łowić rybek.
Dobra, tu są do kupienia jakieś kolejne dekoracje, ogólnie to jest...
Joko willo!
Jerry, to nie jest jeszcze skończone.
Ja tu będę mieszkać!
A, okej. Czemu ja tego wcześniej nie mogę kupić? Speed, łódka za 60... Ej, co? Nie stać mnie? O nie.
Czy chcesz kupić łódkę jakąś fajną?
O nie, nie stać mnie, Jerry, zabrakło mi pieniędzy.
Ja jestem profesjonalnym kierowcą łódek wyścigowych, dlatego możesz mi jakąś kupić.
A, okej. Dobra, to aby kupić łódkę Jerry, mamy tu 60 tysięcy, drugiej znowu mamy...
Jak tu śmierdzi, co tam jest? Jakieś ryby.
A, dobra, nieważne, Jerry, nie znasz po prostu zapachu ryb morskich. Dobra, kupię sobie speed łódkę za 60... Ale to łódka wygląda.
Jestem piratem! Dawaj to! Nie mogę! Dawaj kluczyki.
A.
Prowadź mnie, proszę mi pokazać mój pokój, tak? Dzień dobry, rezydencja, witam. Pokój numer 15.
Jerry. Ale Jerry, tu nie ma pokoju 15.
Jak to nie ma pokoju 15, to gdzie ja mieszkam?
No nie stać nas jeszcze, dopiero 17 tysięcy.
O, w sumie fajne kanapy macie.
Ej, ale Jerry, jest noc, wiesz co się Jerry w nocy robi?
Kraniu, z kim rozmawiasz? Poczekaj, poczekaj, rozmawiam z Frankiem, tak?
Okej, dobra, to ja w ogóle stąd wyjdę. Wiesz, co się robi w nocy, Jerry?
Czekaj, kradnę pieniądze z automatu do grania.
No nie, no nie wierzę.
Co się robi w nocy? Śpi się, nie, imprezy.
Jerry, nie, w nocy kupuje się robuxy.
Robuxy!
Okej, a więc dobra, w nocy kupiłem właśnie robuxy i możemy sobie kupić 2 razy więcej cashu i będziemy teraz tak zarabiać, a że to tak zarabiać i tak dużo zarabiać, że Jerry, na pewno wbudujemy ci pokoik.
Jest, super, to gdzie będę mieszkać? U góry gdzieś?
No tego nie przemyślałem. A to w sumie możemy ci kupić. Dobra, kupmy sobie pierwszy ścianę za 400 zł. Jakieś lepsze światło by się przydało. Dobra, kupmy ci tu wszystkie ściany, jakie tylko są. O, ale tu ładnie wygląda tutaj ściana. Dobra, kupmy sobie jeszcze jedną ścianę.
O, prysznic, ale super.
Co, Jerry? Co ty tam robisz?
Ej, ty, co mnie podglądasz, ty? Umyć się nie mogę?
No czemu ty się, Jerry, myjesz? A, dobra, nie wiem.
Nie, nie, idę stąd. Mogę okradać te bagaże? Ale fajne. 100 zł znalazłem. Dobra, idę. Nara, Sajmon.
Ja nie wiem, co tu się tu dzieje. <gasps> Co to jest tutaj do kupi? O kurde, możemy sobie kupić wieżę. Dobra, jednak wieżę teraz. I tutaj...
Pieniędzy wydajesz.
No, Jerry, ile wydaje? No troszkę pieniędzy mam, uzbierało mi się.
O, wieża dla snajperów.
Nie, to nie dla snajperów, to jest do chodzenia bardziej, ale jak chcesz, to możesz sobie tam strzelać, tam nie wiem w sumie z czego. I ogólnie, Jerry, tutaj będzie park rozrywki, dlatego no, ale taki płatny troszeczkę.
To będzie plac zabaw?
Dlatego teraz kupmy sobie jakieś ściany parku, aby tutaj nikt na pewno nie wszedł bez biletu. Dobra, i mnie ciekawi... O, tam jest druga końcówka tej liny. Jerry, przejdziesz po linii, jak to kupię?
A gdzie są małpki w tym zoo?
A, gdzie są...
O, zjeżdżalnia!
Proszę pana...
A, połamałem się! O, żyję.
O, jest jedna małpka w tym zoo.
Gdzie?
No, ma takie duże uszy, taką drogą twarz i...
Dobra, ja go znajdę, pewnie uciekł, spokojnie.
Airport! Ej, Jerry...
Co? Czy tu będzie lotnisko?
Własne lotnisko!
Jak to wygląda? 7 tysięcy mi zostało tylko, ale co z tego? Ej, tutaj jest terminal, Jerry. I tu też masz 60 tysięcy. No dobra, pożyczę sobie.
Ale ja jeszcze nie mam pokoju, a tu już budujesz lotnisko, no co to ma być w ogóle?
No nie przemyślałem tego troszeczkę. Przyjechałem do domu i uzbierało się tutaj 50 tysięcy. I za te 50 tysięcy, czy możemy tutaj coś w sumie kupić? I już mamy 60. I co tu jest to? Jerry, wiem, co tu będzie do kupienia. Tutaj będą pokoje wasze.
To jest jakaś hala? Wreszcie będą pokoje!
No nie, no czemu to tyle kosztuje? No nawet na ściany mnie nie stać. No nie, dobra, zarobię to jeszcze. Słuchajcie, zbierałem sobie 70 tysięcy i pokupowałem tutaj ściany itp., ale zobaczcie, to jest Buy Lunch Station. I tutaj mamy kelnerów, którzy mogą sobie przygotować posiłki i w ten sposób zarabiać, tylko idzie troszkę noc, więc chyba nikt z tego nie skorzysta. Oprócz Jerego. Jezu, nagrywamy to już nie wiem chyba ile minut, ale uzbierałem sobie 100 tysięcy i tutaj zobaczcie, kupiłem sobie na przetestowanie, patrzcie, co kupiłem. Kupiłem pierwszy publiczny nasz pokój i możemy go komuś tutaj wynająć, ale to, co jeszcze lepsze, możemy sobie kupić złote, to coś na napiwki, taki słoiczek, który się daje i uwaga! Tu miał być basen do kupienia. A, tutaj jest i możemy sobie kupić basen za 40 tysięcy, na którym w sumie, na którym nie ma basenu.
Sajmon, gdzie mój pokój? Jest mój pokój wreszcie!
Jerry, ale ty zapłaciłeś?
Co? Ja tu mieszkam.
A, nie, nic, dobra, świetnie, baw się. Dlaczego kupiłem basen, a tu nie ma basenu? A, za 12 tysięcy. Znowu nadal nie ma basenu. Teraz? Jest basen! Jak on wygląda przekozacko! A bo właśnie Jerry się zgubił, patrzcie, co tu się stało. Kupiłem cały basen, ozdobiłem oraz patrzcie, ile tutaj jest pokoi. Tu wszędzie są pokoje i tam jest jeszcze drugie piętro. A i w ogóle kupiłem mi to mój, zapomniałem wam się przyznać, tu też całe lotnisko kupiłem i to też było strasznie drogie. Patrzcie, cały ten terminal.
Co?
Dobra, musimy kupić hangar, który znajduje się tam. Ja ogólnie zbierałem dużo pieniędzy, więc trochę już wiem, jak to wygląda tutaj. I hangar do kupienia jest za 10 tysięcy, a w hangarze możemy kupić samolot za 80 tysięcy.
Wow, samolot masz.
Ile on jest osobowy, Jerry?
Nie wiem.
Jedno.
Chyba nie mogę do ciebie wsiąść, Sajmon.
Jerry, to wsiadaj.
Dobra, siedzę u góry.
O kurde!
Dawaj, dasz radę, dasz radę, dasz radę.
O, nie, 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 Jerry, nie możemy się rozbić. Dobra, pojedźmy ładnie na pas startowy, tak jak to trzeba zawsze.
Nie! A, spadłem!
Albo dobra, co z tego, jaki pas startowy? Jerry odlatuje z tej wyspy, narka, zabierz sobie ją.
Co ty robisz, Sajmon?
Ej, czy ja dałem właśnie wyspę Jeremu za darmo? Dobra, nieważne, narka, Jerry.
Wszystko moje!